Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Elastyczne połączenie w konstrukcji układu wydechowego jest niezbędne do tłumienia drgań, wibracji powstających podczas pracy silnika i ruchu samochodu. Jeśli element falisty nie jest zapewniony konstrukcyjnie, wibracje negatywnie wpływają na połączenia kołnierzowe elementów układu wydechowego, prowadzą do pęknięć w kolektorze wydechowym, rurze dolotowej. Wymiana pofałdowania tłumika jest konieczna, gdy jest on zniszczony, na co wskazuje charakterystyczny dźwięk pękających spalin. Porozmawiajmy nie tylko o tym, jak zmienić pofałdowanie własnymi rękami, ale także o tym, jak wybrać odpowiednie elastyczne połączenie pod względem średnicy, długości i konstrukcji oplotu. Wybór rozmiaru pofałdowania tłumika. Do wymiany wymagane są tylko dwa parametry: średnica otworu i długość pofałdowania. Wewnętrzna średnica otworu musi odpowiadać zewnętrznej średnicy rury dolotowej. Jeśli pofałdowanie jest wymieniane prawidłowo, jest ono nakładane na rurę z obu stron i spawane. Często podczas wymiany stare pofałdowanie jest odcinane za szwem spawalniczym, co zmniejsza długość części rury dolotowej. Aby zachować całkowitą długość rury, nowe pofałdowania są spawane doczołowo. Wybierając nieco dłuższe pofałdowanie, stary spaw nie będzie musiał być przyspawany do starego spawu podczas ponownej wymiany. Poniżej znajdują się podstawowe rozmiary pofałdowań tłumika, gdzie pierwsza liczba to wewnętrzna średnica otworu gniazda, a druga to długość. czterdzieści sto czterdzieści sto pięćdziesiąt czterdzieści dwieście czterdzieści dwieście trzydzieści czterdzieści dwieście sześćdziesiąt czterdzieści dwieście osiemdziesiąt czterdzieści pięć sto czterdzieści pięć sto pięćdziesiąt czterdzieści pięć dwieście czterdzieści pięć dwieście trzydzieści czterdzieści pięć dwieście sześćdziesiąt czterdzieści pięć dwieście osiemdziesiąt czterdzieści pięć trzysta dwadzieścia pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt sto dwadzieścia pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwieście pięćdziesiąt dwieście trzydzieści pięćdziesiąt dwieście pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt pięćdziesiąt trzysta dwadzieścia pięćdziesiąt pięć sto pięćdziesiąt pięć sto pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć dwieście pięćdziesiąt pięć dwieście trzydzieści pięćdziesiąt pięć dwieście pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć dwieście osiemdziesiąt pięćdziesiąt pięć trzysta dwadzieścia sześćdziesiąt sto sześćdziesiąt sto pięćdziesiąt sześćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt dwieście trzydzieści sześćdziesiąt dwieście pięćdziesiąt sześćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt sześćdziesiąt cztery sto sześćdziesiąt cztery sto pięćdziesiąt sześćdziesiąt cztery dwieście sześćdziesiąt cztery dwieście trzydzieści sześćdziesiąt cztery dwieście pięćdziesiąt sześćdziesiąt cztery dwieście osiemdziesiąt. Wybór producenta tekturnicy.
Większość tekturnic dostępnych na rynku można podzielić na trzy rodzaje konstrukcji. Trójwarstwowa z falistą podstawą rurową. Górny oplot to zwykły splot z drutu ze stali nierdzewnej, ale wewnętrzna warstwa to elastyczna metalowa tuleja. Metalowa tuleja obniża temperaturę rury karbowanej i chroni ją przed bezpośrednim kontaktem ze spalinami. Takie pofałdowania tłumika są naprawdę długie, ale do ich ściskania i rozciągania wymagane jest znaczne obciążenie. Ze względu na ścisłą kompensację drgania z silnika są intensywniej przenoszone na gumowe amortyzatory układu wydechowego i nadwozia samochodu. Firmy Interlock, Bosal są zwolennikami tego typu konstrukcji. Trójwarstwowe z podstawą w postaci rury falistej, ale bez metalowej tulei wewnątrz. Zamiast tego rura jest chroniona oplotem z drutu nierdzewnego. Takie pofałdowania tłumika są bardziej elastyczne, ale mają nieco niższe zasoby. Wśród znanych producentów możemy wyróżnić firmę Innerbright. Trójwarstwowy z zewnętrzną siatką o charakterystycznym splocie. Podstawą jest falista rura, która od wewnątrz jest chroniona metalową tuleją. Rynek został wypełniony pofałdowaniami tego typu przez firmę Hydra. Producent uzasadnia wysoką cenę odporną na korozję i wysoką temperaturę stalą nierdzewną gatunku I C trzysta cztery oraz dobrą elastycznością. Jak wymienić pofałdowanie tłumika własnymi rękami? Przed zdjęciem rury dolotowej, spodni, należy oczyścić śruby, nakrętki z brudu i zwilżyć je kluczem penetrującym. Ze względu na stałą różnicę temperatur, połączenia gwintowane układu wydechowego samochodu będą przyklejać się mocniej niż zwykle. Aby uniknąć poparzeń, przed rozpoczęciem wymiany należy odczekać, aż silnik ostygnie, usunąć wszelkie elementy utrudniające dostęp do śrub mocujących rurę dolotową do kolektora wydechowego, odłączyć złącze sondy lambda lub odkręcić je przed wyjęciem spodni Z samochodu, odkręcić połączenia kołnierzowe rury wydechowej. Jak wymienić pofałdowanie? Za pomocą markera lub kredy wykonaj dwa współosiowe znaki na spodniach w pobliżu miejsca dopasowania starego pofałdowania. Kolejne dwa równoległe znaki są potrzebne do sprawdzenia całkowitej długości po zamontowaniu nowego pofałdowania. W przypadku części o prostych kształtach jest to wystarczające, aby upewnić się, że po wymianie wszystkie elementy układu wydechowego znajdują się na swoim miejscu bez naprężeń lub odchyleń. Odetnij stare pofałdowanie tłumika. Cięcie powinno być możliwie równe. Oczyść rurę dolotową za pomocą bolgera w miejscu przyszłego spawu. Nie będzie nierozsądne oczyszczenie niewielkiego odcinka w celu podłączenia masy spawarki. Wyrównaj nowe pofałdowanie, zachowując wyrównanie i odległość między równoległymi znakami. Wykonaj kilka spoin szczepnych, a następnie zespawaj połączenie w okrągły wzór. Spoina musi być wysokiej jakości, aby zapobiec przedostawaniu się spalin. Metal jest grubościenny, więc można bezpiecznie spawać zarówno za pomocą inwertora spawalniczego, jak i półautomatu. Sztuczki z wymianą. Najwięcej trudności pojawia się przy montażu nowego pofałdowania w spodniach o złożonym kształcie. Zalecamy wykonanie ramy mocującej, aby nie zakłócać wzajemnego rozmieszczenia części rury wlotowej po wycięciu starego elastycznego połączenia. Konieczne jest przyspawanie ramy przed usunięciem starego pofałdowania. Zademonstrowany na filmie element ustalający w kształcie litery A może być wykonany z prętów zbrojeniowych, kątowników, rur lub profili. Ważna jest tylko sztywność konstrukcji. Gorący żużel unoszący się na boki podczas spawania może łatwo uszkodzić zewnętrzny oplot drutu. Zalecamy owinięcie nowej części szmatką nasączoną wodą przed spawaniem. Zastosuj wysokotemperaturowy uszczelniacz spalin, jeśli nie masz pewności co do jakości spoiny. Wcześniej oczyść spoinę metalową szczotką i spróbuj usunąć żużel z kieszeni, który pozostaje podczas spawania elektrodami. Odtłuść powierzchnię rozpuszczalnikiem akrylowym i obficie posmaruj szew spawalniczy szczeliwem. Kompozycja potrzebuje około trzydziestu minut na utwardzenie, po czym układ wydechowy jest gotowy do montażu. Czy można wymienić pofałdowanie tłumika bez demontażu spodni z samochodu? Wymiana pofałdowania tłumika bez demontażu rury dolotowej z samochodu jest możliwa tylko wtedy, gdy w pobliżu elastycznego połączenia jest wystarczająco dużo miejsca do pracy z bolgarem i inwertorem spawalniczym. Ze względu na ograniczony dostęp, najprawdopodobniej nie będziesz w stanie oczyścić krawędzi rury za pomocą maszyny, jeśli odetniesz stare pofałdowanie dokładnie wzdłuż szwu spawalniczego. W takim przypadku zaleca się wybranie dłuższego pofałdowania i odcięcie starego z niewielkim marginesem. Film pokazuje, jak szybko wymienić pofałdowanie bez zdejmowania spodni z samochodu. Przed spawaniem należy odłączyć minusowy biegun akumulatora. Jedna z przyczyn wysokiego zużycia paliwa. Główne objawy przepalonego tłumika: dźwięk syfonu wydobywający się spod samochodu, gdy wzrasta prędkość obrotowa silnika, nieprzyjemny zapach spalin w kabinie pasażerskiej, gdy samochód jest zaparkowany lub jedzie z niską prędkością. Jeśli czujnik tlenu jest zainstalowany za pofałdowaniem, pierwszą oznaką awarii szczelności będzie zwiększone zużycie paliwa. Powodem jest dodatkowe powietrze, które dostanie się do układu wydechowego przez nieszczelność. Sonda lambda wykrywa wzrost stężenia tlenu, zmuszając E C U silnika do zwiększenia dopływu paliwa. Podczas wymiany należy zwrócić uwagę na charakter uszkodzenia. Pofałdowanie tłumika mogło zapaść się z powodu nieprawidłowego montażu układu wydechowego i zbyt małej odległości od podłoża.
Przepustowość katalizatora zamontowanego za pofałdowaniem wpływa na temperaturę ścieżki wydechowej. W układzie wydechowym zatkanego katalizatora wzrasta temperatura i ciśnienie gazów. Skrócenie żywotności pofałdowania tłumika w takim przypadku jest dość przewidywalne. Powiązane artykuły, dyskusja Igor Woropaj. Nie tak dawno temu i ja pofałdowałem tłumik w moim samochodzie. Szczerze mówiąc nie jestem profesjonalistą ani mechanikiem samochodowym, ale wymiana pofałdowania nie pozostawiła mi pracy. Przyjechałem do znajomego w specjalistycznym warsztacie i razem z nim bez problemu usunęliśmy stare pofałdowanie, a następnie włożyliśmy już nowe, przyspawane również bez problemów. Ogólnie rzecz biorąc, jest to dość proste. Jedyną rzeczą jest to, że czasami nie jest wygodnie się wspinać, więc wszystko jest w normie. Autor ogromny szacunek, że dotyka tak drażliwych tematów. A WordPress komentarz Hello World.